Prezydent Lech Kaczyński, jego małżonka Maria oraz kilkadziesiąt innych najważniejszych osób w państwie zginęło w katastrofie samolotu pod Smoleńskiem w drodze na uroczystości siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Ta wiadomość rankiem dziesiątego kwietnia wstrząsnęła nie tylko Polską, ale także całym światem. Jedną z dziewięćdziesięciu sześciu ofiar sobotniej katastrofy był Maciej Płażyński, marszałek Sejmu, poseł na Sejm R P, ale co zapewne dla nas najważniejsze, jeden ze współzałożycieli Gdańskiej Fundacji Oświatowej. O Macieju Płażyńskim rozmawiamy z prezes Bożeną Pawlak.
Macieja Płażyńskiego poznałam wczesną wiosną tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Było to nieformalne spotkanie liberałów ówczesnej grupy. Wśród nich był Donald Tusk, był Krzysztof Bielecki, był Janusz Lewandowski i był Maciej Płażyński. I usiłowałam zachęcić ich do idei powstania Gdańskiego Liceum Autonomicznego. Panowie właściwie odpowiedzieli, że to jeszcze nie czas jest na a, zakładanie takiej szkoły. Najpierw musimy zarobić pieniądze, musimy stworzyć biznes, później będziemy myśleli o prywatnych szkołach. Podszedł tylko do mnie Maciej Płażyński, który, tak jak miał w zwyczaju, prosto i bez zbędnych słów powiedział: wiesz, ja wchodzę w to, mnie się podoba.
Przez wiele lat Maciej Płażyński był członkiem zarządu Gdańskiej Fundacji Oświatowej. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym został posłem na Sejm R P. Krótko potem zrezygnował z członkostwa w fundacji. Przez osiem lat czuwał nad rozwojem pierwszej niepublicznej szkoły na Wybrzeżu. To dzięki jego staraniom udało się pozyskać budynek dla gdańskich szkół autonomicznych. Prezes fundacji wspomina go nie tylko jako współpracownika.
Zawsze sobie ceniłam jego dowcip, jego umiejętność bardzo skondensowanego wyciągania wniosków czy satyry z różnych sytuacji. Był bardzo taktowny. Nie była to osoba, która była bardzo taka ekspansywna, która zawsze uważała, że wie najlepiej i to bardzo ceniłam.
W sobotę krajowe i zagraniczne media na bieżąco informowały o ofiarach tragedii. Spośród wielu dobiegających do nas informacji wyłonił się wspólny przekaz. Tego dnia doszło bez wątpienia do największej katastrofy lotniczej i jednocześnie politycznej w powojennej Polsce. W jej obliczu również społeczność gdańskich szkół autonomicznych postanowiła oddać hołd tragicznie zmarłym, prezydentowi z małżonką i wielu innym najistotniejszym przedstawicielom polskiej sceny politycznej.
W poniedziałek dwunastego kwietnia o godzinie dziewiątej w sali gimnastycznej zebrali się nauczyciele oraz uczniowie gimnazjum i liceum. Minutą ciszy uczczono pamięć ofiar katastrofy.
Chciałabym, żebyśmy godnie przeżyli wspólnie ten tydzień żałoby narodowej. I nie chodzi o smutek, chodzi o to, żebyśmy swoją godną postawą oddali pamięć tym, którzy zginęli.
Zapamiętajmy ich jako tych, którzy oprócz życia publicznego zmagali się także z codziennymi wyzwaniami i problemami.
Chciałabym, żebyśmy pomyśleli o tych ludziach nie jako politykach, tylko jako o przyjaciołach, znajomych, krewnych, bo wśród nich byli nasi znajomi również. Rodzice właśnie trzech absolwentów, yy, przyjaciele szkoły, osoby, z którymi znaliśmy się na co dzień. Są trudne momenty, wtedy trzeba być zawsze razem.
Słowa są zawsze małe. Pozostaje pamięć o zmarłych. Dla prezydenta Lech, Lecha Kaczyńskiego bardzo ważne było, aby, abyśmy, aby świat pamiętał o osobach, które, o polskich oficerach, którzy polegli na ziemi, zostali zamordowani na ziemi smoleńskiej. Jakimże paradoksem jest, że jego śmierć przyczyniła się do tego, że świat dowiedział się o tej zbrodni. Ważne, aby ta refleksja, która w chwili obecnej nam towarzyszy, towarzyszyła nam także w następnych dniach.
Tacy ludzie jak świętej pamięci prezydent Polski Lech Kaczyński, pan Maciej Płażyński i inni, którzy zginęli w sobotniej katastrofie, mieli wpływ na dzisiejszą rzeczywistość. To byli ludzie, którzy wywalczyli wolność, którzy dbali o prawdę. To byli ludzie bezkompromisowi, silni. To byli ludzie wiary. Wiara dawała im taką siłę. Zechciejmy dzisiaj, modląc się, poprosić gorąco serdecznie o szczęśliwe życie wieczne dla ofiar tej katastrofy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Choć w obliczu tych strasznych wydarzeń często trudno jest cokolwiek powiedzieć, zapytaliśmy uczniów gdańskich szkół autonomicznych, jak oni zareagowali na wieść o sobotniej tragedii.
Przede wszystkim szok, żal, niedowierzanie, że taka tragedia mogła mieć miejsce. No i pomyślałam o tych wszystkich rodzinach, które straciły bliskie im osoby.
Odczułem smutek i żal w związku z tą sobotnią tragedią oraz pogrążyłem się w żałobie wraz z rodzinami zmarłych.
To był wielki szok. Początkowo nie mogłem w to uwierzyć. Jak siedemdziesiąt lat temu stało się zupełnie tak samo i może, można powiedzieć, że historia zatoczyła koło.
Nie mogłem jakoś na początku uwierzyć w sam fakt, że w ogóle rozbił się samolot prezydencki, że tyle osób nie żyje. Po prostu nie docierało to do mnie, tak samo jak nie dociera to do mnie do dzisiaj.
Mimo wszystkich różnic, jakie dzieliły polską scenę polityczną, katastrofa samolotu z dziesiątego kwietnia zjednoczyła w żałobie wszystkich Polaków, a także najważniejsze osobistości zagraniczne. Świat wstrzymał oddech. Nie sposób oprzeć się wrażeniu, że Katyń, miejsce symboliczne dla tysięcy Polaków, stało się dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku na nowo miejscem przeklętym.